Hej, cześć, z tej strony JJcraft i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, tym razem znowu z gry Ark Survival Evolved. W dzisiejszym odcinku rozpoczynamy nową serię, czyli serię na mapie Fjordur. Od razu mówię, na Fjordurze wcześniej jeszcze nie grałem. No dobra, grałem, ale malutko, nie ogarnąłem jeszcze do końca tej mapy, a więc mam nadzieję, że będę się dobrze bawił razem z wami. Twórzmy sobie postać. Mi ta podstawowa pasuje, tylko sobie zmienię nick. No i co? Zaczynajmy. No dobra. Już możemy sobie zacząć od zbierania tam jakichś pierwszych itemów. E, oczywiście początek arka jest bardzo klasyczny i tu się raczej nic nigdy nie zmieni. Plan na dzisiejszy odcinek jest taki, żeby oswoić tam jakiegoś takiego pierwszego, słabego nawet dinka, żeby było już na czym jeździć, żeby można było tam jakieś pierwsze podstawowe itemy skraftować sobie, jakieś tam oczywiście siekierki, nie siekierki, dobra, kill off sobie zrobimy. To ma być taka luźna seria, mam nadzieję, że trochę bardziej dynamiczna od poprzednich serii. No i zobaczymy, jak się spodoba wam i od tego będzie zależeć, jak będzie ona często. No ja będę sobie na chillku grał, a wy będziecie po prostu to, mam nadzieję, że przyjemnie sobie oglądać. Myślę, że od razu powinniśmy sobie flintu troszkę zebrać, żeby móc sobie skraftować pierwszą siekierkę naszą. Największym challenge'em teraz jest wbicie, myślę, że dziesiątego levela, żeby zrobić cokolwiek więcej. Na pewno jakiś dinek do zbierania fiberu się przyda, bo no z tym widzę już na początku jest problem. I myślę, że dużo wagę też będziemy musieli sobie dodać punktów, bo z tym też jest dość, no może nie aż tak duży, ale jednak problem jest. Trzeba znaleźć sobie jakiegoś pierwszego dinka. Tam jest jakiś dilo, to możemy nim się pobawić. Tak najpierw no to tak no, do trzystu w wagę, albo tam jeszcze w jakieś inne staty sobie potem pójdziemy. Nie włączyłem sobie lokacji jakby gracza i na mapie. I nie włączyłem sobie też damage'a, ale to sobie włączę w następnym odcinku, już na następny odcinek. Wydaje mi się, że w troszkę staminkę sobie pójdziemy. Odblokujmy sobie coś tam jeszcze. Od razu na pewno bola będzie dopiero następnym. To na razie podtrzymałbym punkty, bo nie ma nic takiego ważnego. W tych okolicach nie chciałbym zbierać itemów, ponieważ miejsce, gdzie chciałbym się osiedlić, jest dość daleko stąd. I ja po prostu nie mam na tyle wagi, żeby przenieść jakąś dużą ilość itemów. Waga na pewno. I już mogę sobie odblokować bolę, co na pewno mi się przyda. Jedna, bo brakuje mi fiberu najpewniej. Dobra, troszkę fiberu sobie dozbierałem i mogę teraz cztery sobie skraftować. Ok, już mam dziesiąty poziom, więc mogę sobie już zacząć od razu craftować też łuk i trochę strzał więcej. Oczywiście w wagę pójdziemy sobie dalej. Okej, kolejny levelek, jeszcze jeden w wagę pójdziemy sobie. Tu już są drewniane struktury. Na razie bym je zostawił w spokoju. Sobie je tam potem odblokujemy. Chcę sobie skraftować czterdzieści strzał. A, jeszcze w sumie od razu mogę sobie, jak mnie stać, slingshota zrobić, czyli procę, tak? No bo na pewno dziś jakiegoś takiego parazaura, nie wiem czy trajka, bo zobaczę czy trajka, chciałbym na pewno jakiegoś takiego parazaura oswoić, bo parazaur rzeczywiście może się przydać. Okej, jakiś dilo na mojej drodze. Myślałem, żeby go oswoić, ale chyba sobie odpuszczę. Dilo dziewięćdziesiąt, Muszę zobaczyć, na którym levelu była ta skórzana zbroja. Na piętnastym. Dobra, to da się zrobić. O, w ogóle wiem, że tam troszkę wyżej, jak sobie pójdziemy, jest runa, więc możemy sobie odebrać pierwszą. O, właśnie, tam jest ta runa, więc możecie sobie, jak coś, to ją ogarnąć też na swoim świecie, jeśli też sobie gracie na Fjordurze i jeszcze jej nie macie. No i pierwsza runa z dwustu ogarnięta. No działają one po prostu jak notatki, można powiedzieć, jeśli ktoś jeszcze by nie wiedział oczywiście. E, zbroja już odblokowana. Teraz tylko trzeba pozbierać e, itemy na nią. Zakładajmy już sobie to powoli. To od razu wyrzucę, bo po co to mi jest? O nie, tego ostatniego tego nie chciałem wyrzucić. E, jaki ty masz level, panie Ptera? Piętnastka to trochę za słabo. sto siedemdziesiąt cztery. Może pałka usypiająca będzie lepsza? W sumie nie wiem, to takim... Dobra, dwie sobie skraftuję. Sobie od razu postawię do, na pasek te pałki dwie. Jeszcze troszkę w wagę i co? Dobra, usypiamy. Aż będę mógł na niego rzucić bolej, chyba już to jest ten czas. Tak, mogę. I teraz pałka i usypiamy dalej. O, mam go. Ciekawe, jak długo to jeszcze potrwa. No i ile jeszcze tych boli mam na ciebie zużyć, co? Panie parazaurze. Szanujmy się. Dobra, mam go. Nie wiem, po prostu już go łapię, ale no. Dzięki, panie Dodo. Myślałem, że już zasnął. Kurczę, nie wiem, ile to ma torporu totalnie. I to mnie mocno zmyla. Śpi. Dobra, mamy go. Tego się nawet nie spodziewałem. Myślałem, że w końcu nam się jakoś wyśliźnie. Ale dobra, uśpiliśmy go. Eee, więc fajnie. Ja, ja bym pozbierał jakieś itemy na siodło dla niego. Jeszcze trochę strzałem może dorobił. Już ma trzydzieści siedem procent w ogóle. Nawet nie zauważyłem, kiedy on tyle wbił. Dużo oswojenia sobie dałem i to jest dość fajne w sumie. E, a, jeszcze parazaur w ogóle. Para... Saddle. Dalej w wagę musimy iść niestety. Myślę, że sobie postawimy ognisko albo nawet dwa ogniska. Tu mi się jedzenie niech robi, a ja pójdę... On już ma pięćdziesiąt pięć procent nawet. Myślę, że nie będzie to trwało jakoś ultra długo. Pytanie, czy mi starczy. A starczy mi nawet już, to super. No to niech on się oswaja. To już ma dziewięćdziesiąt dwa procent, więc super, ja się tam cieszę. Miał fajnego parazaura już na początek. Będzie czym berki zbierać na następny odcinek. dziewięćdziesiąt dziewięć procent idealnie dostał, więc... <laughs> Szczęście w nieszczęściu bym powiedział, tak szczerze. Jak on się nie oswoi, to jeszcze bym poczekał z... O, no dobra. Nieważne. W Hapsa polecimy sobie. E, mu dajmy siodło. Weźmy, co tu jeszcze jest.
Dobra. No i co? Bierzemy naszego parazaura i jedziemy już w miejsce docelowe. Tak chyba to mogę powiedzieć. No i po drodze oczywiście będę też sobie zbierał trochę jagódek, bo potrzebuję. A i tylko tak wam powiem, że wszystko będę pakował w wagę, albo większość. Chciałem oswoić sobie... Jak się nazywał ten wilk? Zapomniałem teraz. Andersarkus. O, Andersarkus. Sobie Anderka chciałem sobie oswoić. Wydaje mi się, że największym problemem na tej mapie jest zimno. Jakby nie miałem z niczym tak wielkich problemów na tej mapie, jak z zimnem właśnie, więc e, raczej będziemy latać, w, jakby chodzić w fur setach, a nie w normalnych setach flakowych. Super. I po problemie. W wagę pójdźmy do trochę jeszcze. Wydaje mi się, że w tym odcinku już się tak jakąś taką kliteczkę sobie zbudujemy. Postawimy piecyk. No i będziemy kończyć, no. E, gdybyście chcieli sobie już tak na szybko bardzo oswajać Andersarkusy, to wam pokażę fajną miejscówkę, gdzie najczęściej respią się, respi się po prostu miód, który można na początku bardzo łatwo, wydaje mi się, zdobyć. No i nie ma z nim tak naprawdę problemu, bo jeśli nie wiecie, to anderki oswaja się właśnie miodem pasywnie w sumie, chociaż normalnie nie są pasywne. O, możecie sobie znaleźć właśnie w tych okolicach takie skałki, no i bierzecie sobie kilof, rąbiecie je, jak widzicie, dość dużo tego Giant Bee Honey dostajecie. No, akurat nie mi się kilof zepsuł. No ale tutaj jak siekierą to będziecie więcej kam-, a nie, w sumie też dość dużo. Więc nieważne, czy będziecie e, zbierali, będzie dość spoko ilość. Aha, bo tu się to nie stakuje, zapomniałem. Dobra, wywalę na razie. Za dużo grałem na różnych serwerach i już zapomniałem, że na survivalu to się nie stakuje. A szkoda, bo ja lubię, jak się stakują itemy. I plan jest taki, żeby osiedlić się gdzieś w tych okolicach. Jak widzicie, nie ma tu jakiegoś super dużo złych dinków. No jest to tak średnio mocno, no. Potrafią być złe dinki, ale potrafią być też dobre. O, jak widzicie, tutaj mamy od razu metal. I na razie tutaj pierwszy sobie tam fundamencik jakiś postawimy. Yy, wydaje mi się, że nawet drewniany. Od razu, tam cztery fundamenty na razie. Może nauczę się w końcu ładnie budować, grając w tą serię, jakby nagrywając tą serię, może tak. E, fundamenty mogę zrobić dwa, dość mało. Dobra, niech parazaur na razie będzie moim przechowywatorem <laughs> itemów. Chociaż dobra, w sumie od razu już mogę dwa sobie postawić Dobra. Mogę dwa sobie postawić już. O, tam już widać Endersarkusy, ale w tym odcinku raczej się już nimi nie będziemy zajmować. Chciałbym sobie już trochę zrobić bardziej bazę, żeby już mieć gdzie mieszkać, bo jak widzicie, jest nam ultra zimno i trafi-, tracimy hapsa. Gdzie mi wciągnęło te dwa fundamenty, które... A, bo ja już postawiłem przecież. A ja myślę, gdzie mnie wciągnęło fundamenty? Ja i moje myślenie czasami to jest po prostu... Dobra. E, mięsko, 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 mam mięsko. Tak. Okej, czyli z rampą na razie z tego co widzę nic nie zrobimy totalnie. No trudno. E, czyli rampa jest tak naprawdę do zniszczenia. I muszę jeszcze teraz dach zrobić. A co jakbym zrobił dach sobie z teczu? W sensie, o, jakby zrobić sobie to i zrobić sobie tak i tak. No dobra, czyli teoretycznie, o, dobra. Czyli nie mam już totalnie drewna. Wiecie, taki pierwszy odcinek zawsze jest dużo craftowania, takich robienia naprawdę podstawowych rzeczy. sześćdziesiątka. Super jest. Podoba mi się nasza chatka. Tylko jeszcze bym zrobił jedną rzecz w sumie. Muszę jeszcze sobie odblokować drewniany okienko. Wooden... O, właśnie to. E, dobra, czyli na pewno potrzebuję kamienia. Na pewno to i to potrzebuję. Mięsko mnie trochę uleczy, mam nadzieję. Dobra, trochę mnie uleczyło rzeczywiście. Hapsa sobie jeszcze troszkę dodam. Oczywiście muszę sobie tu postawić drzwi. Sobie od razu mogę postawić w sumie piecyk. Bo czemu by nie? Tutaj mogę sobie... O, jakoś mi tak fajniej. Yy, Okej, czy już w domku mi jest cieplej na przykład, więc to jest dobra, dobra rzecz na pewno. Pewno jeszcze chciałbym skraftować sobie moździerz, ale mnie na razie na niego nie stać. Więc wyszedłem sobie na chwilę. Potrzebujemy jednak trochę metalu więcej. Dobra, z tego co widzę za dużo tego metalu nie leci, więc yy, skupił może bym się najpierw na... O, dwadzieścia dwa metalu mam. A zapomniałem, że to się przepala jeden do jeden. Oj, będzie trzeba zrobić Industrial Grilla na pewno. Okej, pierwszy metal. Co potrzebuję do smite? Więcej skóry. Ale słyszę gdzieś tupterka właśnie.
Pięćdziesiątka, to możesz się posłużyć jako źródło skóry. Pewnie oczywiście w następnym odcinku takiego Undersarkusa możemy sobie oswoić jakiegoś pterka raczej. Takie najważniejsze, myślę, dinki na początek. Okej, mam już pięć metalu, więc skraftujmy sobie smajfi. To sobie tutaj włóżmy. Włóżmy sobie troszkę. Myślę, że... O, ale tu jasno się zrobiło teraz. Postawmy sobie smajfi. Teraz trzeba poczekać na więcej. Nie mam drewna jednego. Okej, już mam. Czyli już jest kilofik. Super, ja się cieszę. No i pewnie dzisiaj jeszcze kilofik zrobimy, troszkę tego metalu zbierzemy i będziemy powoli odcinek zakańczać. No i o wiele łatwiej się zbiera, no w sensie lepiej. I tak będę musiał poczekać do rana, bo nie mam jeszcze miniaturki, e, więc ja tu pewnie trochę posiedzę jeszcze potem. E, o właśnie, mięsko, które mi się zresztą już kończy powoli. Dobra. E, jeszcze troszkę potrzebuję. W sensie już nie potrzebuję teoretycznie, ale sobie nazbieram więcej metalu, żeby mieć już do następnego odcinka pewnie na flakową zbroję, chociaż myślałem najbardziej nad furową. Chodzi mi o tą ogrzewającą, jakby ktoś nie wiedział. Oczywiście imiona dla parazaura możecie pisać w komentarzach. Ja nie mam pomysłu osobiście, więc jeżeli coś macie, no to oczywiście zapraszam do sekcji komentarzy. To się przepala jeden do jeden chyba około. Czy dwa, tak naprawdę, no tak, no jeden metal to jest jedno drewno, wydaje mi się. Więc Industrial Forge na pewno będzie nam bardzo potrzebny, ale jako że nie gramy w sumie na żadnym serwerze, no to nie mam takiego oparcia na jakiś super rozwój i w ogóle osiedlenie się w tym miejscu. Bo no, tak w sumie jest to spoko miejscówka. Na sam początek oczywiście, okej. I czterdzieści mięsa mi się właśnie zepsuło. Weźmy jeszcze od niego szybko te berki, dodaj mu troszkę leveli. Ja tylko sobie szybko skoczę napić się wody, bo nie mam jej. To będzie problem, wydaje mi się, właśnie woda. O dziwo. Chociaż mogę sobie dość prosto doprowadzić kanalizację. To jest kanalizacja? Jak jest dopływa woda? No w sumie nie wiem. Ogólnie rurociąg mogę sobie doprowadzić, który będzie mi jakby tą wodę dostarczał, ale nie chcę się jakoś super tutaj na super długo osiedlać, tylko tak, żeby na te początki serii, mam nadzieję, która będzie trochę trwać. Jeżeli chcecie jakieś inne dodatki, żebym zagrał, to oczywiście piszcie w komentarzach, bo ja chętnie coś takiego zrobię. O nie, Undersarkus się blisko bazy zrespił. Nie jest to zbyt dobra informacja, no ale trudno. W naszym piecyku się już przepalają itemy. Oczywiście metal chodzi. Jeszcze zanim zakończymy odcinek, wezmę sobie, zrobię tą siekierkę.
Mamy siekierkę. E, możemy już sobie tą w sumie wyrzucić. No i resztę pewnie zobaczycie już w następnym materiale. Podsumowując, udało nam się zrobić taką małą chatkę. Wydaje mi się, że nawet spoko wygląda. Jak na mnie to spoko wygląda. Tutaj mamy ognisko, tam jest moździerz, w, który, w którym robi się właśnie trochę narko. Ym, tu mamy piec, gdzie się też przepala metal. I oczywiście smajfi, gdzie już zrobiliśmy sobie kilof i siekierkę metalową. No i oswoiliśmy także sobie takiego parazaura na dwieście sześćdziesiątym siódmym poziomie. Więc myślę, że fajnie. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. No i co? Do zobaczenia, do następnego. Jeszcze raz, dzięki za oglądanie i to na tyle. Cześć!